Piękne okoliczności przyrody dzisiaj. Słońce, lato w pełni. Piękna pogoda. Nic tylko nagrywać program. Czas na odliczanie.
Achtung, Achtung, Hermann. Drei, zwei, eins, null, Feuer! Los, bitte los!
Dzisiaj zastanawiałem się, jak to jest, że ludzie w pewnym wieku zastanawiają się nad tym, co jeszcze osiągnęli, co jeszcze przed nimi i co mogliby zmienić w swoim życiu. Zatem dzisiaj ja postanowiłem zastanowić się nad tym, co warto zmienić w moim życiu. No właśnie co? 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 No co? Zawsze pociągał mnie taniec. I tak sobie pomyślałem, może warto by zostać zawodowym tancerzem. Chociaż tancerz to niebezpieczna profesja, bo czasami zdarzają się kontuzje. Ale kiedyś słyszałem o zawodzie obserwator stanu wody na Bugu. Zatem tak sobie myślę, dlaczego by nie zostać na przykład testerem samochodowych poduszek powietrznych?
Go. One, two, three.
Po takich kontuzjach warto dojść do siebie. Przydałoby się coś, co mogłoby mnie uspokoić i wyciszyć. Na przykład jakiś napój w taki upalny dzień.
Już się troszkę pocieszyłem. Przypomniałem sobie, że jestem ubezpieczony w PZU. Ta oranżada jest bez bąbelków.
To alkohol! Największa trucizna!
Ja tak sobie tutaj rozmyślam, co warto zmienić w moim życiu, a może rzeczywiście nie warto niczego zmieniać. Albo pójdę w taniec. A co? A jak? Chyba zostanę tancerzem. Obserwator stanu wody na Bugu.